Cześć, mam na imię Kamil.
Krzysztof?
Dzisiaj pokażemy Wam, jak zbudować taki hotel dla owadów.
Do budowy hotelu wykorzystamy stare palety, które stanowią odpad poprodukcyjny. Paweł, najważniejsze, złapiemy poziom, jest na krzyż.
Następnym elementem będzie cegła dziurawka.
Drewno, stary dąb, stuletni. Korzystamy szyszki. Mogą być sosnowe szyszki, które ładnie wyschły i się nam ładnie rozwinęły. To jest sosna pospolita, to jest sosna czarna, idealnie się nadaje. I wykorzystamy też sosnę wejmutkę.
Następnym elementem będzie trzcina.
Leszczynowe, młode pręty tegoroczne, najczęściej pozyskane jesienią, wyschły nam przez zimę, wiosną idealnie się nadają.
Następnym elementem będą wióry stolarskie.
Zwykłe wiórki, gdzie dostaniecie do chomika, dla chomika, w sklepie zoologicznym, bardzo dostępne, mają być suche. Najważniejsze, żeby były suche.
Stare odzyskane słomki do picia.
Korzystamy też klocki, drewno w formie wałków, ćwierć wałków, pół wałków.
Żeby to wszystko zmontować, potrzebne będzie nam parę narzędzi. Wkrętarka, wiertło i mały sekator.
Zabezpieczymy siatką o oczkach heksagonalnych.
Na koniec musimy zbudować dach. Jak on będzie wyglądał, zobaczycie pod koniec naszego odcinka.
Tę paletę musimy odwrócić do góry, bo będzie nam wygodniej.
Dlatego, że będziemy musieli dać wypełnienie.
To jest po pierwsze, a po drugie będziemy musieli już ją skręcić.
Jedna z drugą.
Przytwierdzić do tej. Sobie zlicujemy, żeby później było wszystko równo. Nieraz jak palety się nie da zlicować, można delikatnie ją przekosić.
Jest?
Czyli jeżeli ten bok jest krótszy, można delikatnie paletą zrobić w ten sposób. Raz, dwa. I już złapiemy przekątną. Dobra.
Jak już ułożymy paletę, musimy ją ustabilizować poprzez przykręcenie.
Kręty 4 cm w zupełności wystarczą, bo deska jest 2 cm, jeżeli ona sięgnie do tej.
Takie gałęzie możecie sobie po obcinaniu wiosennym czy jesiennym zachować. Właśnie później są najlepsze. Samo wyschną naturalnie, będą idealnym wypełnieniem dla tego hotelu.
To akurat jest leszczyna, a leszczyna owocuje na starych pędach, więc te wszystkie młode pędy one owocowałyby dopiero za kilka lat.
Nie muszą to być leszczynowe. Leszczyna jest bardzo dobra, ale wykorzystajcie każde gałęzie, jakie macie w swoim ogródku czy w sadzie.
Żeby cegły nam równo ładnie leżały, Kamil już zrobił mi z prętów ładną podłogę, a ja sobie takie wiórki od strugarki, od stolarzy. One są ładne, suche, są miękkie, to mi pozwoli ładnie tu już wyłożyć i Cegły na tym jak będą leżały, to pięknie. I co? I teraz będziemy uzupełniać to ładnie wiórkami. Wiórkami, pamiętajmy, wiórki od stolarza spod strugarki, czyli pod heblarki, spod hebla. Ładne, grube wióry, suche. W nich trzmiel na pewno sobie znajdzie jeszcze, chociaż dla niego szykujemy specjalne piętro dla trzmiela. Teraz położymy cegłę dziurawkę.
Po ułożeniu cegły musimy to wszystko dobrze ustabilizować poprzez wypełnienie.
Przy okazji
Wypełnienie też będzie też taką izolacją tego naszego hotelu.
jedziemy z drugim piętrem. Pierwsze piętro mamy skończone, drugie piętro delikatnie zlicujemy czoła, żeby było równo. Tak jest równo, to jest ładnie. My je wyrównamy. Ważne, pamiętajcie, najważniejsze, żeby one były suche, że wykorzystamy starego dęba. My go też tutaj delikatnie z góry przyłapiemy, żeby on nam nie latał. Jeżeli nam tylko gdzieś to go ładnie tu podepchamy, żeby był ciasno spasowany. To jest najważniejsze. O.
Jeżeli nie będziecie mieli możliwości zdobycia takiego drewna, to użyjcie grubych gałęzi, bo to drewno też my będziemy za chwilę nawiercać.
Wszystkie cztery kamień. Dobrze. O, i teraz jest mocno ładnie. Na tym piętrze przewidzieliśmy też gniazdo dla trzmieli. Zrobimy to przy pomocy tej deseczki. Deseczkę nawiercimy w trzech miejscach, dwa otwory specjalnym wiertłem do drewna. Zaraz Wam pokażę to wiertło. Otwór 12 mm, 10 mm. To akurat jest długie wiertło, ale wiertło jest do drewna jak najbardziej. Tego wiertła będziemy używać do nawiercania długiego otworu w dębie, w martwym drewnie. Ono ma 400 mm długości, a my sobie krótkim nawiercimy. Pamiętajcie tylko, żeby tą deskę przygotować, przykręcić, przytwierdzić najpierw od spodu na palecie i później górną paletą przymocujemy i też ją tutaj przykręcimy. Trzy otwory na ściance, jeden 12 mm, dwa po 10 mm. Postarajmy się, żeby te otwory były tak w miarę równo, bo to wygląd estetyczny też jest ważny takiego hotelu. Tak jak mówiłem wcześniej, dla trzmieli sprezentujemy takie wiórki, właściwie w sklepie gdzieś dla chomika można byłoby takie dostać. Jedno wielkie gniazdo dla całej rodziny trzmieli. W tym myślę, że z tej strony to ładnie zrobimy. Damy mu drobniejszą na początek, ładnie to upchamy i powinno dla niego już wystarczyć na go wiórkami strugarskimi.
Te wiórki nam stanowią taki ładny wypełniacz, tylko właśnie po to, żeby wszystkie te elementy były ładnie spasowane. Tutaj, żeby nam nie podniosło. Tutaj, żeby od razu trzmiele nie miały wolnej przestrzeni, tylko od razu szukały sobie, <clears throat> znajdą, dogrzebią się do korytarzyka, założą sobie gniazdo. Trzmiel ma gniazdo.
Wypełnieniem zakończyliśmy piętro drugie, a więc zaczynamy się za robotę piętra trzeciego.
Słuchajcie, mamy pierwsze piętro z cegieł, czyli dla takich owadów porobnica włochatka. Drugie mamy martwe drewno plus trzmielika, bo na trzmiele też chcieliśmy niżej. Te piętro poświęcamy wszystkim pszczołom samotnicom, czyli smuklik, czyli murarka ogrodowa. Trzcinę sobie pozyskujemy jesienią, najlepiej na lodzie, jak jest, bo to na jeziorach ona jest wtedy w miarę czysta. Tniemy sobie ją na kawałki, porobimy sobie takie pęczki. Pęczki sobie potniemy, uzyskamy równe czoła. Ważne jest jeszcze, żeby przedmuchać te czoła sprężarką powietrzem, żeby ta pszczoła, akurat tutaj mam na myśli murarkę ogrodową, żeby ona swobodnie sobie tutaj się mogła poruszać. Oczywiście ona zagospodaruje z tego połowę tej trzciny, czyli te takie najbardziej średnice dla niej odpowiadające, a te drugie pozostałe będą wykorzystywane przez inne owady. W ten sposób. I te piętro już będziemy zabezpieczać siatką.
Tą część będziemy musieli zabezpieczyć siatką drucianą, a tylko po to, że już jesteśmy przekonani o tym, że będą dobierać się do tego ptaki. Ptaki owadożerne. Żeby nam nie zepsuły tego i żeby owad miał szansę ucieczki czy zobaczenia tego ptaka, dlatego zabezpieczymy to metalową siatką drucianą.
Mamy przedostatnie piętro. Wiesz co, Kamil, myślę, że tutaj też wykorzystamy trzcinę, bo owady, na których nam najbardziej zależy, to do swojego rozwoju wykorzystują rośliny o łodygach pustych w środku. Czasami jak w pęczkach zostanie taka przestrzeń wolna, warto jest mieć trochę takiej luźnej też jeszcze trzciny pociętej, to wtedy można ładnie wziąć, wyrównać czoła. Jeszcze to w ten sposób. O. Tradycyjnie środek wypełnimy wiórkami od heblarki, żeby nie było przestrzeni pustych. Następny. Robimy z szyszek, Kamil, tak żeśmy chcieli.
O, patrz.
Teraz będziemy czoła zabezpieczać siatką. Tak jak mówiłem, siatka heksagonalna. Siatkę zaczniemy z tej strony, ładnie owiniemy, zajeżdżamy w miarę. Musimy pamiętać, żebyśmy za bardzo do góry jej nie przymocowali, bo jeszcze musimy uzupełnić te boki, o których tutaj mówiłem wcześniej, szyszkami.
Siatkę przymocowujemy takerem z szywkami. Jest to najlepszy i najszybszy sposób montażu tej.
Dobrze. Jak ja, poczekaj Kamil, nie wiem, czy mi się to uda i już wystarczy. Jak ja sobie to wezmę, nawet jak coś spadnie, to my sobie wypchamy się. Na dole te deski też zabezpieczyliśmy siatką, chociażby po to, żeby dzięcioł nam nie rozkuwał i się nie nabierał do chmiela. Te piętro wypełnimy szyszkami. My wykorzystujemy suche szyszki sosnowe. Na pewno będzie to atrakcją dla owadów.
Tak jak widzicie, zakończyliśmy budowę piętra czwartego. Pozostało nam jeszcze jedno piętro do zbudowania, a później przykryjemy je już dachem.
To piętro będzie razem z dachem, dlatego my to już teraz wypełnimy trzcinnikiem. Pięknie zebrany trzcinnik, zebrany z uprawy. Sobie ładnie tutaj go wypełnimy. Wysuszony pod wiatą, suchutki. Będzie idealnym schronieniem dla złotooków, dla biedronek. A złotooki są o tyle ciekawe dla nas i pożyteczne, że zjadają mszyce, zjadają larwy mszyc, zjadają larwy zwójek, zjadają larwy czerwi. My teraz ostatnie piętro montować. Piętro zwieńczone skrzynią, na które posadzimy sobie kwiaty, chociażby po to, żeby zanęcić i zwabić owady. Takie miejsca, które zostałyby puste, delikatnie upchamy trzcinnikiem, ale nie za mocno, żeby nie był za bardzo zbity, bo wtedy owady muszą też, że tak powiem, tą swoją ścieżkę znaleźć. Już powoli finiszujemy z hotelem. Ja tylko chciałem powiedzieć, jakie palety do tego żeśmy wykorzystali. Myśmy sobie zafundowali taką paletę 80 na 80, żeby było nam po prostu wygodniej, ale każda paleta, każda skrzynka nawet śmiało można ją wykorzystać na hotel. Hotel może być duży, hotel może być mały, w hotelu może być więcej tych elementów. My chcieliśmy nazbierać ich jak najwięcej, żeby pokazać różnorodność materiałów, z których możemy zrobić ten hotel.
Zakończyliśmy budowę hotelu na 5 piętrach. Teraz zorganizujemy dach. Przez to, że ten hotel zbudowaliśmy przy siedzibie Nadleśnictwa Warcino, zrobimy go nietypowym. W lesie stawiamy z dachem dwuspadzistym. Tutaj zrobimy z dachem bardziej naturalnym, czyli posadzimy kwiaty, które zachęcą do tego, żeby te owady tutaj zamieszkały.
Trochę leczniczych ziół.
A to jest pysznogłówka, nie?
Pysznogłówka. Tak, a to wiesiołek.
Do zupy, do zupy. Na dachu znalazły się kwiaty, które w tym okresie kwitną. Jest pysznogłówka, jest rudbekia, jest szałwia lekarska, jest bazylia czekoladowa, która też pięknie, ładnie kwitnie w tym czasie. Zresztą też i ładnie pachnie. No, tymianek cytrynowy i kocimiętka.
Hotel, który wybudowaliśmy, spełnia wiele funkcji. Pierwsza praktyczna dla owadów, druga wizualna, a trzecia zapachowa. Zachęcamy Was do budowy niekoniecznie może aż tak dużego hotelu, ale każdy jeden, który wystawicie, zostanie na pewno zamieszkany.
Życzymy powodzenia.
Darz bór!
Darz bór.